Espen Bredesen. Bardzo daleki, ładny skok.
sto metrów.
Mały Fin potrafi daleko latać i on również.
Czy ten młody chłopiec, Simon Ammann, rewelacja tego sezonu, udźwignie ciężar odpowiedzialności? On na pewno nie ma nic do stracenia. Piękny skok!
Pysztoel. Świetna forma w tym sezonie, zwycięstwo w Pucharze Świata, dobry skok.
Kamil w powietrzu. I teraz jaka będzie odległość? Jest świetnie! Pięknie! Ależ odpalił rakietę!
Andreas Wellinger. Dobre warunki, świetne warunki ma Niemiec, potrafi wykorzystać taką sytuację i kolejny skok w granicach rozmiaru skoczni.